Cześć, witam Was w kolejnym odcinku z Grand Areny na moim kanale. Dzisiaj finał sezonu i ta bitwa zadecyduje o tym, czy zostaniemy w Chromium. Mam co do tego dobre nadzieje, chociaż nasz przeciwnik posiada oczywiście 4, nie, ile on tam miał? 5, bo jeszcze Lord Vader na własnym girze Gielek, 7 milionów Galactic Power, czyli oczywiście jest lepszy, żeby się spodziewał. To atakował już i nie poszło mu za dobrze. Feniksy zdjął na dwa razy. I z tego co widzę, to próbował bić Slickera. I Slicker się obronił i zbił Shakti. I to tyle. Dlatego musimy po prostu przejść pole. No to zobaczmy. Na górze stoi Grievous, Ewoki i Bounty Hunterzy. Czyli spokojnie górę jestem w stanie przejść. Na dole mamy Night Sisters i Jedi Training Rey. No więc plan... Chyba zacznę dołem. Będzie najłatwiej. A potem zobaczymy, jak nam pójdzie dalej. Więc na Night Sisterki oczywiście wezmę Phasmę. Dobra. I ten Datacron. Tak, ten Datacron. Dobra. To jest taka bardzo fajna, przyjemna, łatwa bitwa. Nic się tutaj nie powinno specjalnego wydarzyć. Ok, pierwsze co, no to anihilujemy panią zombie. O, proszę bardzo. I teraz kto jest tutaj najsłabszy? Myślę, że będziemy bić Savior na Dace. Dobra, pierwszy poszedł. Boom. Ok, one coś tam robią. I drugi. Ciach. I teraz możemy po prostu pozbyć się już Daki. Nie ma. Ok, uderzam Talzin, Talzin pada. Advantage i uderzam Ventress. I jeszcze dobi. Ok. Teraz tylko ta pani musi wyjść poza ukrycia. Albo po prostu załatwimy jakimś AoE. No. Jakimś AoE ją załatwimy. Dobra, nie generujemy paska, nie generujemy paska. I boom. Dobra, bezproblemowo, 74, prawie full. Na GTR próbuję CLS-em. Myślę, że to jest dobry materiał do takich zadań, a jak nie, to jeszcze czymś dobijemy. A ty nie tu teraz. Tak, tak i tak. Dobra.
I zobaczymy, jak się sprawdzi celesik. Kogo my tu mamy? Nic tu nie mamy właściwie. Nie ma co marnować stuna na GTR. Po prostu pozbądźmy się może BB-8 jak najszybciej, żeby przez przypadek nie zostać wyrolowanym turnmeterowo. Dobra. Idealnie. R2-D2 następny. Coś nie widzę u was damage'a, frajerzy. Tylko Ackbar sobie spadł, ale Ackbar to w sumie po to jest, żeby spaść. Dobra. Derzmy ją. Ojej, ojej, ej, ej, ej. Chilluj bombę, kolego. Dobra, zajmiemy się nim najpierw, bo widzę, że będzie bił jak powalony, a ta z tym foresightem to tylko będzie nas wnerwiać. Pięknie, stun wleciał. Cofnijmy mu paseczek. No, damage nam spadł przez brak czubaki. Myślę, że sobie jakoś z tym faktem poradzę. No nie, o kurde, głupia. No chyba sobie żarty robicie. Lol. Co spoceńc. No, bije jak jakiś pojeb. To nic nie bije. No, no, aha. To się czymś dobije. Pytanie tylko czym. Nie chcę też rzucać na tym to jakiegoś nie wiadomo czego. Dobra, zostawmy to na razie. Chociaż chciałbym wiedzieć, co jest z tyłu. To myślę, że tam jest szrot, ale chciałbym bardzo też zbić górę. Więc zaczniemy od góry. No to od czego? Od góry zaczynamy. Kylo Solo tutaj. Jakiś taki datakron. I lecimy, lecimy. Okej, zaczynam od tego. Teraz pięknie, idealnie, healing immunity od razu. Co się będziemy ograniczać. O, jeszcze nie ma Logryja, tylko głupi Tibo. To łatwiutko. Nie będzie nikt nam paska cofał.
No chyba jednak coś nie cofa ten pasek. W każdym razie w końcu będziemy mieć turę, prędzej czy później. Po prostu to będzie długo trwało. O! Giń. Dobra, teraz ten go wskrzesi. Niestety, z tym się musimy liczyć. Już musimy to dobrze... O, właśnie tak. I teraz już go nie wskrzesisz. Pozbądźmy się go, zanim się uleczy. Dobra. Jak są wszyscy ukryci, to nikt nie jest ukryty. Basic T-Boss wciąga turn meter, warto wiedzieć. Dobra. Robimy tak. Halo. Co się dzieje z moimi cooldownami? No właśnie, dobra, full. 69. Teraz Grievous <clears throat> Wampa. Też damy jakiś fajny datakron. Ten. Ciekawie będzie, jak go full clearuje. Z tego co widzę, to Slicker wytrzymał. Dobra. Teraz sobie powoli będziecie ginąć. No, już prawie dead. I dead. <coughs> Tak. <coughs> O, no właśnie, to się zawsze dzieje. Że ten Mark idzie na tą głupią droidekę. Potem się tak bujasz, człowieku. Z tym damage immunity, no ale dobra. Już nie będę płakać. Wampa i tak jest świetna. Teraz się powinno otworzyć. Tak jest to. I zginęła z kontry. O, miałem protection up, nie zauważyłem. O, teraz sobie to rzucę.
Okej. Dobra, już go załatw. I tyle. Okej, 69. Proszę bardzo, nawet full protection się udało. Teraz tutaj... Ach, chyba rzucę Padmę, nie ma co ryzykować Empire, bo mi ktoś jeszcze zginie i będzie problem. Dobra. Datakrony się kończą, wow. Tyle, tyle dobrych bitew dzisiaj, że datakrony się kończą. Dobra, jazda w Jango, bo to największy problem będzie potem. O, już raz zginął. Ha, ha, idealnie. Bambik. Destrukcja. Za mnie ma Omikrona, to się nią nie przejmujemy. O, śmieszny Boba Fett. Szkoda, tylko tych banery głupi Greedo mi zabrał. No dobra, może to jakoś przeżyję. Jest, coś te granaty Greedo tak biją 61. Okej, pole wyczyszczone. Nie wiem, czy on będzie jeszcze grać, bo sobie powinien móc jeszcze grać. Dobra, dobijamy teraz ją z tym gościem. Co nam zostało? Empire, Bounty Hunters. Dwa teamy. Z tyłu są trzy. Przydałoby się to jakoś sprytnie podzielić. To weźmy Thrawna, Guarda i Vadera. I to powinno być... Mam nadzieję, że tamten nie walnie jakiegoś powalonego AoE i nie ściągnie mi całego teamu. Dobra. Vader, let him cook. Dobra, ty się uspokój.
Dobra, zróbmy tak. Nie no, ten gościu mnie doprowadzi do szewskiej pasji. Stun. Duszenko. Vader swap. Damage, bro. No damage. Oh. No zabij go w końcu. No już prawie. Zabij go. Dobra, zginął. Matko święta, co to jest? Dobra, jakoś to kontrolujemy. Aha. Jakoś tam to powoli będziemy robić. Stun. Świetnie. A nawet się nie odstunowała, bardzo fajnie. Powoli leczymy Vadera. Ciach. Nie siadło, no trudno. Push forward. Zrób to. Pas. Leczymy się, leczymy się. Pięknie, fracture kolejny. Głupia. Głupia to. Ach, dobra, tak. Tak. Czy ona może przestać? Nie no, coś mnie trzaśnie zaraz z nią. Czemu ona się tak leczy? Uderzaj ją.
Dobra, już bez kombinowania. Po prostu Vader, bijesz ją. O! Skopał jej tyłek. Dobra. Zadziałało, ale o! O panie. I z tyłu stoi mleko. A na mleko i tak nie mam składu. I padmę. Mogę sobie Empire spróbować. Dlaczego takie dobre składy z tyłu postawiłeś, chłopie? No nie, źle, źle, źle. Ty, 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 tyle. Nie ma <laughs> Kenobiego? A, XD. Dobra. Kurde, Traun by mi się przydał teraz. O, bez sensu, oby stuny się dały. Okej, nie jest źle. Aha, Bambik. A nie, tu chcę. Dobra, teraz będę się bujać. No nie, no, tylko nie to. Stun, dziękuję bardzo. Dobra, wywal to tu. Jakieś stuny może. Świetnie, wszyscy stoją, teraz ja rozwalam. Dobra. Wywal to tu. Jesteś następna. Dobra, i tak sobie to jakoś zrobimy. Stun nie wszedł. Fajnie. Dobra, pa. Pan Windu na koniec. O, teraz ci wszystko będzie siadać, bo ci zeszło to protection up. Okej. Dało się bez Thrawna nawet, proszę bardzo. 63. I zostały nam jeszcze floty. Ale szrot. Kurczę, dobra, tutaj walnę Empire.
Fajnie. Może byś w końcu zaczął tam tauntować. Aha, bo ja tu ginę teraz XD. A ten szrot mnie rozwalił. Dobra, może jeszcze trochę przeżyję. Dobra. Bo to jest rebelia Mace'a Windu. A, nie przeżyję. TIE Defender szybko. Wchodź, wchodź do bitwy. Jest, dobra. Jest nadzieja. Ona się zaraz skończy, jak ten TIE Defender zginie, no. Zero dodge'y. Po prostu świetnie. Wtopiłem, naprawdę. Przejdę to geosami. Jest szansa, że przejdę, bo to tylko Empire. No jak nie, to po prostu wybiorę, czy Finalizer, co dobiję. Ło, jaki damage. A, w idealnym momencie tego gauntleta wezwał. Pięknie. Ciach. Ale ta flota jest jakaś przepłacana, ja nie mogę. Ha, jak destrukcja, dobra. Jednak skliruję floty, nie jest tak źle. To Finalizer sobie na spokojnie to zrobi.
Ten Falcon jest jakiś nawalony. Ja nie ogarniam tego w ogóle. No tutaj już na spokojnie sobie to niszczymy. I kończymy. Pięknie. No, więc końcowy nasz wynik to 1070. No to jest już chyba nasz rekord w Chromium. No więc <clears throat> nie wiem, czy gość zamierza mnie atakować, czy nie. W każdym razie, gdyby nie atakował, to dzięki za oglądanie. Jeśli film się spodobał, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, aby nie przegapić kolejnych odcinków na moim kanale. Trzymajcie się, cześć. No i niestety przeciwnik stwierdził, że jednak nie sfullclearuje. Więc obawiam się, że spadam do Bronziuma. Zobaczmy, co on tutaj nawywijał. No i niestety, mimo że mam dobre banery, no to full clear to full clear. Tak. Niestety na Jedi Mastera Luka nie mam jeszcze nic. Żebym się dobił tego Slickera, miał kurde 4 gielki w ataku, to raczej bez problemu. O, no właśnie. No więc spadamy do Bronzium. Więc będzie trochę łatwiej na pewno. No i co? I to by było na tyle. Trzymajcie się. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.